Czy Czarna Jolka jest jedynym duchem kobiety, który straszy w naszych gmachach szczecińskich?
No jest ponoć jeszcze w gmachu przy Staromłyńskiej jest duch, ale to już rzeczywiście historycznej postaci, Sydonii von Borck. To osoba, która też zginęła na stosie, posądzona o czary. Posądzona o czary i o rzucenie klątwy na książąt pomorskich. To ponoć za jej przyczyną wymarł ród Gryfitów. Sydonia w młodości była piękna i rzeczywiście ubiegał się o jej rękę jeden z książąt szczecińskich, ale uznano ten ślub ewentualny za mezalians i nie dopuszczono do ślubu. I Sydonii nie powiodło się również z innymi pretendentami do ręki, a na starość, no trzeba przyznać, że zdziwaczała, była podejrzana o czynienie czarów. Rzeczywiście uprawiała ziołolecznictwo, które wówczas nie zawsze było traktowane jako medycyna ludowa i więziona początkowo w zamku w Oderburgu, została skazana na ścięcie, a następnie na spalenie na stosie.